Hallo Leute! In diesem Video geht es um die Konjunktionen trotzdem und deshalb. Ich zeige euch, was sie bedeuten und wie wir sie benutzen. Los geht's! Spójnik trotzdem to spójnik, który w innym języku germańskim, jakim jest język angielski, odpowiada spójnikowi nevertheless, który oznacza mimo to, jednakże, niemniej jednak. Należy pamiętać, że przed trotzdem zawsze należy postawić przecinek oraz że trotzdem wprowadza zdanie przyzwalające. Co to jest zdanie przyzwalające, wyjaśniłem w odcinku o spójniku obwohl. Po spójniku trotzdem występuje szyk przestawny, to znaczy, że czasownik jest na drugim miejscu zdania podrzędnego, jest drugim elementem tego zdania, natomiast na pierwszym miejscu zamiast podmiotu znajduje się inny element zdania, na przykład okolicznik lub dopełnienie, a podmiot jest zaraz za czasownikiem na trzecim miejscu. Możemy też użyć konstrukcji z trotzdem, w której trotzdem znajduje się bezpośrednio za czasownikiem na trzecim miejscu, natomiast podmiot znajduje się na pierwszym miejscu. Pokażę to za chwilę na przykładach. Czas na przykłady. Pierwsze zdanie. Nie lubię jeść owoców. Kropka. Drugie zdanie. Codziennie jem jabłko. Kropka. Połączmy to z spójnikiem trotzdem. Ich esse nicht gern Obst, przecinek, trotzdem esse ich jeden Tag einen Apfel. Po trotzdem mamy szyk przestawny, trotzdem znajduje się na pierwszym miejscu zdania podrzędnego, na drugim jest czasownik, natomiast podmiot znajduje się na trzecim miejscu zdania podrzędnego zaraz za czasownikiem. Możemy też powiedzieć inaczej. Ich esse nicht gern Obst, przecinek, ich esse trotzdem jeden Tag einen Apfel. Niechętnie jem owoce, nie lubię jeść owoców, mimo to codziennie jem jedno jabłko. Teraz czas na drugi przykład z czasownikiem rozdzielnie złożonym. Mm. Claudia sollte heute lernen, przecinek, trotzdem sieht sie fern. Yy, Klaudia powinna dziś się uczyć, Klaudia miała dziś się uczyć, mimo to ogląda telewizję. Mamy przecinek, spójnik trotzdem na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu mamy czasownik rozdzielnie złożony fernsehen, czyli sehen ląduje na drugim miejscu odmienione, sieht. Na trzecim miejscu jest podmiot, który odmienił czasownik, czyli sie, ona. I na ostatnim miejscu jest pierwszy człon y, czasownika rozdzielnie złożonego, czyli fern. Możemy też powiedzieć inaczej. Claudia sollte heute lernen, przecinek, sie sieht trotzdem fern. Trotzdem znajduje się na y, trzecim miejscu zaraz za czasownikiem rozdzielnie złożonym sieht i na ostatnim miejscu znajduje się pierwszy człon czasownika rozdzielnie złożonego, czyli fern. To, czy spójnik trotzdem znajdzie się zaraz po przecinku na pierwszym miejscu zdania podrzędnego, czy też zaraz za czasownikiem zdania podrzędnego, zależy tylko i wyłącznie od waszych osobistych preferencji, nie ma na to reguły. Zajmijmy się teraz spójnikiem deshalb. Deshalb oznacza dlatego lub z tego powodu. Jest to spójnik używany, by wprowadzić powód lub przyczynę jakiegoś działania lub sytuacji. Można go używać zamiennie ze spójnikami takimi jak deswegen lub darum. Wszystkie te spójniki oznaczają to samo, dlatego lub z tego powodu i mogą być używane w podobnych kontekstach.
Niezależnie od tego, czy wybierzecie spójnik deshalb, deswegen czy też darum, musicie pamiętać, że po spójnikach tych występuje szyk przestawny, tak jak w przypadku spójnika trotzdem. E, Teraz czas na przykłady. Ich bin krank, przecinek, deshalb gehe ich zum Arzt. Jestem chory, dlatego idę do lekarza. Mamy przecinek, deshalb na pierwszym miejscu zdania podrzędnego, na drugim czasownik, gehe i na trzecim miejscu podmiot, ich, czyli ja. Teraz drugi przykład, nieco bardziej złożony. Ich habe den Bus verpasst, przecinek, deshalb musste ich zu Fuß nach Hause gehen. Mamy pierwsze zdanie, następnie przecinek deshalb. Na drugim miejscu zdania podrzędnego mamy odmieniony czasownik modalny, czyli musste. Następnie mamy podmiot, który odmienił ten czasownik na trzecim miejscu, czyli ich. Y, Dalej jest dopełnienie, czyli reszta zdania, y, zu Fuß nach Hause i na końcu jest czasownik gehen. Und das ist alles für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!